To teraz, świeżak, skup się, bo tłumaczę, jak dobrać właściwy kolor skarpet. I ja wiem, że to pytanie może wydawać się błahe, ale obiecuję. Tylko do momentu, w którym usiądziesz, założysz nogę na nogę, spodnie podejdą do góry i pokaże się para skarpet w jabłuszka i pomarańczka, które nie pasują do niczego innego niż poczęstunek w firmowej kuchni na stole w owocowy czwartek. I teraz nie zrozumcie mnie źle, ja nie mówię, że skarpetowy freestyle nie jest na propsie, ale zacznijmy od klasyki. Najprostsza zasada doboru skarpet warta zapamiętania jest taka. Skarpety można dobrać albo do koloru butów, albo do koloru spodni. Oba te rozwiązania mają swoje zady i walety. Dobranie skarpet do koloru spodni jest korzystne dla osób niskich, ponieważ optycznie wydłuża nogi, a zatem i całą sylwetkę. Z kolei dobranie skarpet do koloru butów to prawdopodobnie najbezpieczniejsze rozwiązanie, ponieważ skarpety te zwykle są w kolorze ciemnym, dają wrażenie klasyki, spójności, no i nie oszukujmy się, na autopilocie o poranku najłatwiej to ogarnąć. Jeśli jednak chcesz wyjść poza schemat, to jak najbardziej. Skarpety można też dobrać do innego elementu garderoby, na przykład do krawata albo do poszetki. Z butami brązowymi często dobrze wyglądają skarpety w kolorze butelkowej zieleni albo bordowe, natomiast z butami czarnymi dobrze prezentują się skarpety granatowe albo grafitowe. Nie wspominając już o tym, że świat skarpet to także wzory oraz tekstury, ale o tym być może nagram inny materiał, więc obserwuj mój profil po więcej. W sumie to jest jeszcze jedna opcja, dobór odjechanych skarpet, na przykład z motywem do nastroju. Mówiąc szczerze, jestem umiarkowanym zwolennikiem tego rozwiązania, to dlatego, że z moich obserwacji wynika, iż rzadko kończy się ono sukcesem. Bądźmy jednak szczerzy, nie przegrywa tylko ten, kto w ogóle nie gra, dlatego być może warto czasem próbować, ponieważ udane połączenia, które są nieoczywiste, dają największą frajdę. A teraz daj mi znać w komentarzach, jaki klucz doboru skarpet preferujesz. Nosisz skarpety kontrastujące, czy raczej stonowane, a jeśli te drugie, to dobierasz je do butów czy do spodni. No i udostępnij to wideo, bo akurat ta wiedza naprawdę może się komuś przydać.